Sponsorem tego filmu jest Dark Project. Na święta wysłali mi mega customową klawiaturę z frytkami, no bo ziemniak. A wy jak chcecie doznać części tej przyjemności, to mam dla was świetny model, który wyprzedał się w całej Polsce do zera. Na szczęście dzisiaj jest dostawa. Więc posłuchajcie o Dark Project KD87A, z którego miałem okazję korzystać przez kilka ostatnich miesięcy, a z którym wiąże się bardzo ciekawa historia. Otóż doszedł do mnie zakazany sample, który nie powinien był ujrzeć światła dziennego. Ja gdzieś we wrześniu dostałem swój egzemplarz i absolutnie się w nim zauroczyłem. Nie chodzi tutaj absolutnie o ten kolor, bo ten sinokoperkowy róż nie należy do mojej ulubionej palety. Tylko o doznania, jakie płyną z jej użytkowania, bo to jest jedna z najtańszych, jeśli nie najtańsza, klawiatura gamingowa posmarowana. Przesmarowana czy posmarowana? Wytłumaczę. Na potrzeby tego filmu sięgnijmy po zupełnie świeży egzemplarz, żeby dowiedzieć się, co kryje opakowanie. To klawiatura firmy Dark Project, model KD87A. Po ściągnięciu obwoluty ukazuje nam się właściwe pudełko zawierające papierki, keycap puller i orany. To na pierwszy rzut oka nie wygląda jak 199 zł, za ile w tym momencie ten model jest w sklepie. Znaczy coś może jednego zmylić, zobaczcie, tak wygląda kolor w rzeczywistości. Oczywiście jak wy spoglądacie w tym momencie na ekran. Natomiast Mati zwrócił uwagę. Tu jest ciemnofioletowe, tu jest takie...
No to jest sinokoperkowy róż.
Aha, no bo ja użyłem w scenariuszu sinokoperkowe.
Nie, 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 to było moje słowo, ja ci kiedyś powiedziałem sinokoperkowy róż.
Ale ono istniało,
Nie, nie, nie.
Jak już ustaliliśmy, jeżeli jesteście w stanie zaakceptować, że różnica tego, co jest na opakowaniu, a rzeczywistość, w sensie ten kolor wam odpowiada, no to mogę wam jedynie powiedzieć, że łącznie z wyglądem idzie jej zachowanie, w parze idzie.
Zachowanie.
Wykonanie. I teraz więksi producenci będą musieli się dobrze zastanowić nad tym, co zaoferować w swoich klawiaturach, nieraz bardzo podobnych, a 3 razy droższych, żeby przekonać innych, by wybierali ich klawiatury ponad na przykład tą klawiaturę. Ja bym tak, wiesz, ustalił, że to jest fioletowy. Nawet tak producent mówi, że to jest violet.
Sinokoperkowy róż.
A dodatkowo jeszcze świeci. To bardzo jasno. A można to regulować za pomocą przycisków. Wciskamy, strzałeczka góra-dół sprawia, że klawiatura świeci ciemniej, w ogóle się gasi, albo na przykład, że jest jaśniej. Pod delikatnie matowymi keycapami w moim egzemplarzu kryją się switche w kolorze turkusowym, a dokładniej to G3MS szafirowe. Gems, czyli klejnoty. To są w ogóle Gems Sapphire, czyli to jest klejnot szafir. Nomenklatura tych switchy mi się naprawdę mega podoba, bo masz pod palcami klejnoty, które wciskasz, żeby na przykład napisać list miłosny do kogoś, jeśli tylko chcesz. Zrobiło się tak fancy, a żeby zrobiło się jeszcze fancyniej, to to smarowanie wszystkich switchy oznacza, że one bardzo gładko i przyjemnie chodzą. W klawiaturze za 199 zł. Przeglądając oferty tego produktu w internecie, spotkałem się z wieloma opisami, że wszystkie switche są ręcznie smarowane. Ale mam wrażenie, że tak nie jest. Otóż producent sam chwali się zautomatyzowanym procesem, co widzimy w tym momencie na filmie, gdzie idealna ilość lubrykantu jest zastosowywana do każdego switcha, bo nie wyobrażałbym sobie, żeby wszyscy na przykład smarowali każdego switcha osobno i żeby każdy switch miał odpowiednią tego ilość, bo widzieliśmy na przykład u Tiwura, jak on smarował switche. To zajęłoby bardzo dużo czasu, żeby zrobić taką klawiaturę, no i ciężko byłoby wtedy uzyskać niską cenę. Do wciśnięcia trzeba 50 gramów, reagują po 2 mm, mają wytrzymałość do 50 milionów kliknięć, a brzmią tak.
Czekaj, bo krzywo mi stoi. Ty, ta klawiatura jest krzywa, czy to stół jest krzywy? Czy ten egzemplarz jest krzywy, stary? Czaisz? No właśnie, to jest ten sample, który nie powinien był do mnie trafić. Coś jest z nim nie tak. Na szczęście on nie jest totalnie w dystrybucji. Dobrze, że ja oceniałem ten model na podstawie tego, co miałem w rękach. A ta jest prosta klawiatura. Ta jest dobra i okazuje się, że nie tylko ta, ale o tym więcej później. To posłuchajcie, jak się pisze. A delikatniej? A mocniej? To właśnie te switche i te odczucia sprawiają, że na tej klawiaturze pisze się, jakbyśmy mieli o wiele droższy sprzęt niż ten, z którym mamy w tym momencie do czynienia. Spójrzcie teraz na oba egzemplarze naraz. Normalne klawiatury są nudne, te natomiast one od razu będą się wybijać na każdym stanowisku, bo po prostu wyglądają inaczej. Nie są jednego koloru, nie mają czarnego przewodu, ale a propos przewodu, to możemy go poprowadzić na trzy różne sposoby, na środku, z boku czy z drugiego boku oraz klawiatura ma też nóżki, jeżeli byśmy chcieli ją postawić troszeczkę wyżej. Jak testowałem klawiaturę we wrześniu, to oprogramowania praktycznie do niej nie było, natomiast teraz jak spojrzymy, to jest oprogramowanie. Możemy sobie zmienić customowo oświetlenie, żeby świeciły się na przykład konkretne przyciski, jest możliwość robienia makro pod przyciski i można przywrócić ustawienia. I mi się program wyłączył albo zrestartował? Nie wiem. Dobre jest to, że możemy na przykład zwolnić tą tęczę i wygląda ona ładnie, ale najważniejsze jednak jest to, że wcale nie musimy niczego instalować. A bo da się klawiaturę obsługiwać za pomocą skrótów. Jest ich tutaj trochę. I przykładowo, jeżeli byśmy chcieli zmienić sobie oświetlenie, to klikamy funkcyjny plus print screen, mamy kolorki. Jeżeli byśmy chcieli pojedynczy kolor zmienić, to dodajemy znowu przyciski, zmieniamy sobie home i tu są takie predefiniowane kolory. A jak klikniemy sobie dalej, to na przykład mamy oddychające, mamy reagujące. No jakby jest tego mnogość. Mi się najbardziej podobał zwykły kolor tęczy, który przelatywał z boku na bok i pokazywał upływ czasu, a zarazem nastrajał mnie pozytywnie, bo lubię, jak coś świeci milionami kolorów. Wiecie, za pomocą skrótów też można zmieniać na przykład głośność. Fn plus F3, klikamy, jest ciszej, jest głośniej, możemy zmutować dźwięki systemu, ale jak się przyjrzycie dokładnie na tą klawiaturę, to zobaczcie, gdzie na keycapach jest cokolwiek powiedziane na temat tego, że cokolwiek można zmieniać, że jest ukryte pod klawiszami funkcyjnymi? Otóż tego nie ma. Nie ma też pokrętła głośności, które umożliwiłoby zmianę głośności bardzo łatwo, ale do tego też przejdę. Natomiast spójrzcie na nią. Dzięki temu, że jest ona pozbawiona dodatkowych, napaskudzonych, malutkich ikonek, które by na przykład nie świeciły, to ta klawiatura w całości, ta czystość powiedziałbym, że nadaje jej stylu i animuszu. Ona nie boi się się wyjść naprzeciw oczekiwaniom prawdziwego aestety? Się mówi astety? Estety? Estety. Asteta to nie. Nawet tak jak często producenci pokazują nam diody na przykład od caps locka w tym miejscu gdzieś nad strzałkami, to żeby ukryć to przed naszym wzrokiem, jeżeli klikniemy sobie caps lock, to tu jest malutka diodka na górze. Ja wstawiłem ją już jakiś czas temu na swoje stanowisko i muszę wam powiedzieć, że rzadko kiedy zdarza się, żeby jakaś klawiatura na tak długo na nim zagościła. Używało mi się jej po prostu dobrze, zarówno grania, jak i do pisania. Wybaczyły mi ty. A popatrz się, tamta chyba tak nie... Czy to jest ta? To ja tego nie zauważyłem. Czekaj, czy to będzie widać? O, teraz widać. Nie zauważyłem tego wcześniej. Czyli po prostu coś możliwe, że z tym egzemplarzem jest nie tak. Ja skoczę po tamtą drugą. Patrz na to, patrz. To jest ta brudna, z której ja korzystałem. I teraz popatrz się. To jest egzemplarz, z którego ja korzystałem. Zobaczcie, jak farba wygląda tutaj, zarówno z dołu, jak i z góry jest po prostu gładko. Natomiast ta krzywa, którą odpakowałem dopiero co na odcinku, no to ona nie dość, że ma problem z krzywizną, tutaj coś poszło nie tak. Musimy przerwać ten filmik. Otóż tutaj mam oba sample klawiatury i okazuje się, że ja mam takiego pecha, że zawsze trafi do mnie, a może takie szczęście, sample, który nie powinien był trafić w ogóle do mnie, bo okazuje się, że ten egzemplarz nigdy nie powinien trafić na rynek w Polsce. To też dostałem, uwaga, trzecią klawiaturę. I to jest sample taki sklepowy, który jest bezpośrednio sprzedawany, więc zobaczmy, co on ma w środku. Pierwsze co, to instrukcja. A sama klawiatura, jak ją otworzymy, to stary. Widzicie, jak wygląda? Wygląda czysto, nieskazitelnie, tak jak powinno być. Tak samo z drugiej strony, jak są jakieś drobne problemy z jakimś domalowaniem czy coś, to pamiętajcie, to jest klawiatura za 200 zł i ona klika przyjemniej. Nawet kwestia dźwięku jest trochę inny w przypadku tego sampla. Cześć, to jest jakby inna klawiatura. Z tego co wiem, te nie są w sprzedaży, te są w sprzedaży i te są spoko. Tyle chciałem tylko dopowiedzieć do materiału i pokazać wam, otwierając zupełnie nowy egzemplarz, że tak, takie są, a nie inne są. No tyle chciałem. No. To, czego mi najbardziej w niej zabrakło, to podkładki pod nadgarstki, bo ja jestem jedną z tych osób, które preferują mieć jednak coś tutaj podłożone, żeby ręka leżała bardziej płasko. Z drugiej jednak strony doceniłem jej wielkość, przez to, że tej podkładki nie ma, bo często jak sięgałem sobie na przykład po kierownicę, żeby pograć, to klawiatura zostawała praktycznie w tym samym miejscu, w którym z niej korzystałem wcześniej, a nie musiałem przesuwać całego wielkiego zestawu. Nawet zmieniłem swój blat na nieco mniejszy i mam wrażenie, że jest jakoś tak lepiej, przyjemniej. Mój komfort życia nieznacznie wzrósł, może niewiele, ale przynajmniej w takim stopniu, żeby to zauważyć i docenić. Już sterta śmieci nie szpeci przystojności mojego przestworza, co się przekłada na nieco wyższy poziom mojego zadowolenia z życia. A może po prostu dorosłem, żeby nie syfić przy kąpie? Nie, bo sprzątałem przed nagraniami. <laughs> Tak czy siak, wróćmy na blat i ja bym ją brał, zwłaszcza jak nie stała się jeszcze w pełni popularna. Bo póki co każdy, kto przychodził i odwiedzał mnie w moim pokoju, nie zwracał uwagi tak wielkiej na tą ogromną kulę do oświetlania, czy tego, że mam kamerkę internetową zrobioną z aparatu, czy mam dedykowany monitor specjalnie pod Discorda, zapraszam, serwer Pyrax jest na dole w opisie link. Tylko patrzył i widział i mówił, wow, jaka fajna klawiatura, co to za klawiatura? Nie widziałem, slash nie widziałem.
Nie widziałem, tylko faceci przychodzili tutaj. Może to sprawiło, że została ona ze mną na dłużej i po prostu jest mi się trudniej z nią rozstać. Coś na zasadzie sąsiada. Sąsiad, fajne auto. No. Ja póki co nie znalazłem niczego fajniejszego i godnego polecenia w kwocie do 200 zł. A ty? Daj znać. Dwa inne filmy, które warto zobaczyć. Miejsce na subskrybujkę. Trzymajcie się, do zobaczenia i...
Dzięki, że mi obiektyw usypiłeś.
No czekaj już.